Gdybyśmy mieli wymienić miejsce na świecie, które ma najpiękniejsze kobiety na kontynencie azjatyckim i najbardziej napalone kobiety na nim, bez wątpienia mówilibyśmy o Japonii. Zostań do końca, aby je poznać. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału i naciśnij mały dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Zaczynajmy! Japonia to kraj, który fascynuje kontrastem między starożytną tradycją a nowoczesną technologią. Od starożytnych świątyń otoczonych ogrodami zen po zgiełk Shibuya w Tokio, życie w Japonii jest pełne szczegółów, które zaskakują i pobudzają wyobraźnię odwiedzających. Ale poza krajobrazami, kuchnią i kulturą jest jeden aspekt, który przyciąga uwagę obcokrajowców – kobiety. W Japonii kobiety słyną nie tylko z fizycznego piękna, ale także z charyzmy, elegancji i zmysłowości, która łączy tradycję z nowoczesnością. Zacznijmy od tego, jak wygląda codzienne życie w Japonii. Kraj ten, znany jako kraj wschodzącego słońca, wyróżnia się dyscypliną i dbałością o szczegóły. Wszystko w Japonii wydaje się zaprojektowane tak, aby działać płynnie, od transportu publicznego, słynącego z punktualności, po codzienne zwyczaje, które odzwierciedlają głęboką uprzejmość. Jedną z największych wartości Japończyków jest szacunek, co znajduje odzwierciedlenie we wszystkich aspektach ich życia, nawet w najbardziej zatłoczonych dzielnicach miast, takich jak Tokio czy Osaka, czystość i porządek są imponujące. Japończycy mają szczególny związek z naturą, co znajduje odzwierciedlenie w wydarzeniach takich jak hanami, coroczne obchody kwitnienia wiśni. W tym czasie parki i ogrody wypełniają się ludźmi cieszącymi się piknikiem pod różowymi drzewami. Ten związek z naturą jest również widoczny w tradycyjnej architekturze, gdzie projekty domów i świątyń starają się harmonizować z otoczeniem. Z drugiej strony kuchnia japońska, ze swoją różnorodnością smaków i tekstur, jest kolejnym filarem tożsamości kulturowej. Od sushi po ramen, każde danie jest dziełem sztuki samym w sobie. Ale to, co naprawdę przyciąga wielu obcokrajowców, to nie tylko japońska kultura czy styl życia, ale także kobiety, które ją reprezentują. Japońskie kobiety mają unikalną mieszankę cech, które je wyróżniają. Ich delikatne piękno, z delikatnymi rysami twarzy i gładką skórą, jest powszechnie podziwiane, ale nie chodzi tylko o ich wygląd fizyczny. Posiadają również wdzięk i elegancję, które wydają się niemal wrodzone. W sposobie mówienia, chodzenia, a nawet interakcji Japonki prezentują kobiecość, która urzeka. Aby zrozumieć, co czyni je tak wyjątkowymi, ważne jest, aby wspomnieć o roli, jaką kultura odgrywa w ich rozwoju osobistym. Od najmłodszych lat Japonki wychowywane są w duchu takich wartości jak skromność, szacunek i poświęcenie.
Cechy te znajdują odzwierciedlenie nie tylko w ich zachowaniu, ale także w sposobie, w jaki dbają o siebie i innych. W Japonii wizerunek osobisty jest bardzo ważny, co przekłada się na skrupulatną dbałość o szczegóły. Często można zobaczyć kobiety o nienagannym stylu, niezależnie od tego, czy mają na sobie tradycyjne kimono, czy najnowsze trendy w modzie. Ale to, co jest naprawdę uderzające, to dwoistość, która istnieje w ich osobowości. Z jednej strony wiele Japonek uosabia ideał łagodności i uległości, który tradycyjnie kojarzony jest z ich kulturą. Jednak mają one również nowoczesną i silną stronę, która czyni je złożonymi i fascynującymi kobietami. Ta dwoistość jest szczególnie widoczna w dużych miastach, gdzie kobiety pracują na wysokich stanowiskach korporacyjnych w ciągu dnia, ale nie przegapią okazji, aby pokazać swoją zalotną i kochającą zabawę stronę podczas nocnego wyjścia. Jeśli chodzi o związki, Japonki mają reputację namiętnych i zaangażowanych. Chociaż na początku mogą wydawać się nieśmiałe, gdy poczują się komfortowo, wykazują ciepłą i otwartą osobowość, która jest bardzo atrakcyjna. Ponadto często mają unikalne podejście do romantycznych relacji. Dla wielu z nich miłość to nie tylko pociąg fizyczny, ale także więź emocjonalna i wzajemne zrozumienie. Jest to coś, co wielu obcokrajowców uważa za odświeżające i urzekające. Należy wspomnieć, że w ostatnich latach zainteresowanie japońskich kobiet obcokrajowcami wzrosło. Część tej fascynacji wynika z ciekawości poznawania różnych kultur i doświadczania nowych sposobów życia. Dla wielu obcokrajowiec reprezentuje coś egzotycznego i ekscytującego, kogoś, kto przynosi ze sobą inne spojrzenie na świat. Ponadto obcokrajowcy są często postrzegani jako bardziej otwarci i ekspresyjni w porównaniu do japońskich mężczyzn, co jest atrakcyjne dla kobiet, które szukają bardziej spontanicznego i emocjonalnego związku. Z drugiej strony istnieje pewien mit na temat zmysłowości japońskich kobiet i choć może to być spowodowane stereotypami, jest w tym trochę prawdy. Japońskie kobiety mają wyjątkową zdolność łączenia niewinności i zmysłowości, tworząc równowagę, której nie można się oprzeć. Dotyczy to nie tylko ich wyglądu, ale także sposobu, w jaki się zachowują i komunikują. Ich sposób bycia jest często odzwierciedleniem japońskiej kultury, w której subtelne gesty i komunikacja niewerbalna mają ogromne znaczenie. W tym kontekście randkowanie z japońskimi kobietami może być wyjątkowym doświadczeniem dla obcokrajowców.
Od tradycyjnej kolacji w izakaya po romantyczny spacer po japońskim ogrodzie, każda chwila jest przeżywana z intensywnością, której niewiele innych kultur może dorównać. Japońskie kobiety są bardzo zorientowane na szczegóły i cenią sobie małe rzeczy, co sprawia, że każde spotkanie z nimi jest niezapomniane. Ponadto ich zainteresowanie poznawaniem innych kultur i dzieleniem się własnymi tworzy atmosferę wymiany, która wzbogaca każdy związek. Oczywiście nie wszystko jest idealne i jak w każdej kulturze istnieją również wyzwania. Pomimo swojej otwartości na obcokrajowców, niektóre Japonki nadal borykają się z tradycyjnymi oczekiwaniami swojego społeczeństwa, co może powodować napięcia w relacjach międzykulturowych. Jednak ten kontrast między tradycją a nowoczesnością jest właśnie tym, co czyni japońskie kobiety tak intrygującymi i wielowymiarowymi. Krótko mówiąc, życie w Japonii oferuje niezliczone doświadczenia, od spokoju świątyni Zen po energię karaoke w Tokio. Ale jeśli jest jedna rzecz, która naprawdę pozostawia trwałe wrażenie, to są to kobiety, które czynią ten kraj tak wyjątkowym. Ich piękno, inteligencja i ludzkie ciepło to tylko niektóre z powodów, dla których Japonki zawładnęły wyobraźnią całego świata. A dla tych, którzy mieli szczęście je poznać, jasne jest, że ich urok wykracza daleko poza powierzchowność. Jest to mieszanka kultury, osobowości i uroku, która jest naprawdę wyjątkowa. Japonia, oprócz tego, że jest znana ze swojej imponującej kultury i tradycji, ma jedną rzecz, która wyróżnia ją jeszcze bardziej – wyjątkowe piękno jej kobiet. Ta wyjątkowość to nie tylko kwestia estetyki, ale połączenie cech fizycznych, osobowości i wartości kulturowych, które czynią je nieodpartymi dla wielu na całym świecie. Jednym z fascynujących aspektów jest to, jak Japonkom udaje się zachować młodzieńczy wygląd nawet z upływem czasu. Ma to związek z wieloma czynnikami, od zbilansowanej diety opartej na świeżej, bogatej w składniki odżywcze żywności, po rutynową pielęgnację skóry, która jest częścią ich codziennego życia. Ponadto wilgotny klimat Japonii pomaga utrzymać naturalne nawilżenie skóry, co w połączeniu z użyciem tradycyjnych produktów, takich jak olej kameliowy lub woda ryżowa, zwiększa jej blask, ale nie chodzi tylko o genetykę lub produkty. Stres w Japonii jest starannie zarządzaną kwestią, a wiele kobiet ćwiczy dyscypliny takie jak joga, medytacja lub po prostu znajduje chwilę na ponowne połączenie się z naturą, co również przyczynia się do ich dobrego samopoczucia fizycznego i psychicznego.
Kolejnym szczegółem, który dodaje im atrakcyjności, jest ich wyczucie mody. Japonki znane są z umiejętności łączenia nowoczesnych trendów z tradycyjnymi elementami, tworząc styl, który jest elegancki, oryginalny i urzekający. Niezależnie od tego, czy noszą yukatę na letnim festiwalu, czy elegancki miejski strój na ulicach Harajuku, zawsze wyróżniają się dobrym gustem i dbałością o szczegóły. Wreszcie nie sposób zignorować faktu, że wiele japońskich kobiet ma aurę tajemniczości, która czyni je jeszcze bardziej interesującymi. To połączenie skromności i pewności siebie tworzy szczególny urok, który trudno znaleźć gdzie indziej na świecie. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go i zasubskrybuj, aby zobaczyć więcej takich filmów. Do zobaczenia!